Cześć. Dzisiaj kolejna moja pogadanka, inspirowana tym razem stories na Instagramie. Jestem tam ostatnio o wiele bardziej aktywna. Wrzuciłam bardzo dużo różnych takich też osobistych rzeczy, rzeczy o mnie, których nie wiedzieliście. Przypięłam moje ostatnie stories jako szczere Q&A wyróżnionych, więc możecie sobie zobaczyć. Też wyłania gdzieś się taki inny obraz Wilczogłodnej. No ale w każdym razie takie Q&A zawsze gdzieś daje mi dużo inspiracji, daje wysyp waszych pytań, waszych różnych problemów i na podstawie właśnie tego Q&A postanowiłam zrobić dzisiejszy odcinek. Także zapisałam sobie tutaj kilka rzeczy. Mianowicie bardzo często powraca pytanie o keto, o post przerywany, o różne takie jakieś systemy jedzenia. I wypowiadałam się na ten temat już wielokrotnie, tak? Jeżeli masz zaburzenia odżywiania lub miałaś zaburzenia odżywiania, to nie polecam takich rzeczy, bo twój organizm po prostu sfiksuje. Tak? Wszelkie restrykcje, nawet w dobrej wierze, znaczy w sumie zawsze restrykcje są w dobrej wierze, tak, ale wszelkie takie restrykcje sprawiają, że nasz organizm po prostu szaleje, nie? A nie chcemy uruchamiać ciągle tego mechanizmu obrony, tak? Nie chcemy stresować dalej tego naszego biednego organizmu i naszego umysłu, więc naprawdę nie polecam. Ale tak stwierdziłam, że może spojrzeć, taki zoom out zrobić, spojrzeć na ten problem trochę szerzej, czyli zastanowić się, jak normalne jedzenie nie powinno wyglądać, jak się nie powinnyśmy czuć, kiedy powinna nam się zapalić czerwona lampka. I o tym też wielokrotnie mówiłam, ale nigdy jakby nie zebrałam tego w jednym miejscu, więc sobie wynotowałam jakby, co jest takim zwiastunem, że nie jemy normalnie, tak? I może niekoniecznie zaraz nam się stanie krzywda, ale w końcu gdzieś nasze ciało może nie wytrzymać i wrócimy do jakichś napadów, co często słyszę, nie? Że dziewczyny nawet dostają dietę od dietetyka klinicznego, bo coś im się tam faktycznie dzieje, tak? I nawet nie są w stanie po prostu iść za tym, stosować się do jakichś nawet małych wyrzeczeń, bo jest od razu rzut na jedzenie. Więc tak, pierwszą rzecz, jaką sobie zapisałam, jak nie powinno wyglądać normalne jedzenie. Uważam, że normalne jedzenie nie powinno być wycudowane. Tak, czyli właśnie jakieś takie systemy jak post przerywany, jak keto, jak, nie wiem, była taka dieta popularna, że w 80% je się węglowodany, tak, i chyba w 10 tłuszcz i w 10 białko, czy jakoś tak, czyli w drugą stronę. Jakieś, nie wiem, wszelkie inne, tak, co 3 godziny, tylko, wiecie, po prostu ja przerobiłam tego milion i na sobie, i na Was, tak, i często właśnie widzę, jest jakiś hype na jakąś dietę, bo przychodzą do mnie jej ofiary, tak, i się boją węglowodanów, albo się boją tłuszczy, albo liczą makro, albo coś, nie? Więc jeżeli zawsze sobie pomyśl tak, nie? Że jeżeli taka dieta byłaby okej dla człowieka, no to byśmy jedli tak od zawsze, nie? Już małe dzieci mówiłyby, nie wiem, mamo, nie jestem głodna, głodny po 18, tak? I jadłyby, nie wiem, w oknie żywieniowym 8-godzinnym czy coś, nie? Naturalnie po prostu byśmy grawitowali do tego, nie? Czy gdybyśmy naturalnie byli, nie wiem, weganami, tak? Dietę wegańską też przerobiłam, o czym mówię w innych filmikach. Tak, to naturalnie gdzieś byśmy grawitowali do tego, że po prostu nie chcemy mięsa, nie jemy, mięso nam szkodzi. Tak, dobra, to jest inny temat. Jeżeli ktoś... Nie będę tego zaczynać. W każdym razie, no, rozumiecie, o co chodzi, nie? Czy jeżeli byśmy byli stworzeni do ketozy, to też małe dzieci by mówiły, mamo, nie dawaj mi tych, nie wiem, jabłek, tak? Daj mi kostkę masła. Nie? Więc jakby zadać sobie takie pytanie, nie? Czy gdzieś naturalnie tak jemy, czy, nie wiem, nasi przodkowie tak jedli, czy gdzieś się zachowały jakieś, nie wiem, dokumenty, tak, że tak jedzono. Powiem Wam jako ciekawostkę, że kiedyś na Audible kupiłam sobie taki program, tam był jakiś program wykładów i różni eksperci tam mieli swoje wykłady fascynujące. I kupiłam wykłady kogoś, kto się zajmował historią jedzenia, nie? Więc po prostu cała historia jedzenia od starożytności.
I tak naprawdę ludzie, dobra, jedli inne rzeczy, jedli rzeczy obrzydliwe, jakieś w średniowieczu zapiekaną całą świnię w cieście, no po prostu rzeczy, które się nam teraz w głowie nie mieszczą, ale nie było ani słowa tego, że ludzie jedli, że byli na ketozie, nie? Czy mieli post przerywany, czy że coś tam, nie? Tak raczej pościli, ale to wynikało z tego, że po prostu okresowo jedzenia nie było, nie? No nic, no w każdym razie trzeba sobie zadać pytanie, tak, czy to nie jest wycudowane, jak dla mnie. Nie powinnyśmy się czuć nakręcone. To też bardzo często pisałam o tym post i zwracam na to uwagę, że jeżeli czujemy euforię, adrenalinę, tak, jeżeli nie śpimy w nocy, bo jesteśmy na jakimś oczyszczaniu, nie, to po prostu też powinna nam się zapalić czerwona lampka, nie? I tak często jest przy nowej diecie, a zwłaszcza przy jakiejś takiej diecie głodówkowej, tak dziewczyny latają jak nakręcone, nie? I jest taki powiedziane, tak, że masz tyle energii, bo się tak oczyszczasz, bo w końcu ta energia się uwalnia. Guzik prawda, po prostu wytwarza ci się adrenalina, tak wytwarza ci się kortyzol, organizm się stresuje, że nie ma jedzenia. Adrenalina jest po to, żeby cię zmotywować do szukania tego jedzenia, tak, bo nie wiem, nasi przodkowie by po prostu nie przeżyli, gdyby nie było jedzenia, oni by wszyscy padli tak zmęczeni trupem, więc jakby nasz organizm chce nas do tego zmotywować. I dlatego czujemy takie nakręcenie, takie, wiecie, że góry można przenosić, w nocy nie śpimy, nie? To nie jest dobry znak, nie? Nie powinnaś tak się czuć. Tak? Normalne jedzenie, przy normalnym jedzeniu powinnaś czuć się normalnie, nie? I za tym idzie drugi punkt, czyli nie powinnaś mieć depresji. Tak? Jeżeli czujesz, że masz depresję, co bardzo często idzie za właśnie takim nakręceniem, nie? Że napieprzamy, napieprzamy, a potem bum, tak jakby nam ktoś odciął po prostu zasilanie. Też to przerabiałam, może niewiele z Was wie, ale ja też miałam anoreksję, miałam epizod anorektyczny trwający jakieś pół roku. I też najpierw latałam, tak, a potem pamiętam, jak mnie odcięło, tak, to otwierałam rano oczy i myślałam sobie, że ja nie chcę żyć, nie? Więc jest ten spadek energii, jest ten spadek motywacji. Jeżeli nie mamy długo jedzenia, no to po prostu organizm reaguje takim, tak, gdzieś ta serotonina nam się zużywa, tak, potem idziemy do psychiatry i dostajemy serotoninę, a to nie tędy droga. No i generalnie, nie, jeżeli jesteś non-stop wkurwiona, wybuchasz na innych, nie masz, nie wiem, kłócisz się z innymi, nie masz motywacji, nie chce ci się nic robić, to też nie jest dobra droga, tak? Po prostu nie jesz normalnie.
Jedzenie normalne nie powinno nam zajmować więcej czasu niż <laughs> powinno, tak? Czyli i więcej czasu w głowie, i więcej czasu takiego fizycznego, że tak powiem, fizycznego czasu. Kurde, jakieś teorie tutaj tworzę, wiesz, o co chodzi, takiego z zegarkiem. W każdym razie, no, kiedy ja myślę o jedzeniu? Kiedy idę po zakupy i się zastanawiam, co kupić, tak? Planuję, co będę jadła przez tydzień, tak? Kupię to, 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 to. Tak, w sklepie się też zastanawiam. Albo jak jestem głodna, nie wiem, patrzę do lodówki i myślę, co by tutaj zjeść, nie? Teraz jestem na wyjeździe, więc na obiad chodzę zazwyczaj do restauracji. Nie gotuję tutaj sama, no i po prostu tak robię się głodna i sobie myślę, co bym tutaj zjadła? Czy może indyjskie jedzenie, czy może pizza, czy może hamburger, tak, bo jem takie rzeczy, a mimo tego gdzieś wracam do tej swojej normalnej wagi sprzed COVID-u, bo ruszam się więcej. No więc jakby tyle, nie? A jeżeli łapiesz się na tym, że obmyślasz, myślisz o tym, planujesz, nie wiem, cały dzień się kręci wokół jedzenia, to też nie jesteś na dobrej drodze, tak? To tak jakby, nie wiem, jechać samochodem na wycieczkę i cała Twoja wycieczka się kręci wokół tego, gdzie zatankujesz benzynę, ile oktanową, ile ona będzie kosztowała, nie? I przegapiasz całą po prostu wycieczkę i wszystko, co Cię może na niej spotkać, bo się skupiasz na tankowaniu, nie? To też nie tędy droga. Tak, kolejna rzecz, którą zapisałam, która się łączy gdzieś z tą wcześniejszą. Nie powinniśmy odliczać minut do posiłku, tak, bo właśnie, jeżeli sobie, nie wiem, założymy, że posiłek jest o 15, tak, i basta, nie, no to też kto tak robi, nie? To tak jakbyś sobie założyła, że będziesz sikać tylko o 15, 18, 9 rano. No, sikasz po prostu jak ci się chce siku i tyle. I słuchasz swojego ciała, nie? Więc też takie dietetyczny terror, 5 małych posiłków w równych odstępach czasu, co ja nie wiem, kto to wymyślił, po prostu masakra. I nie słuchamy swojego ciała. Tak więc nie odliczamy minut do posiłku, nie bawimy się w jakieś takie bzdury, jemy, kiedy jesteśmy głodne. No i właśnie tutaj taki mój ostatni punkt zbiorczy.
Tak, nie powinniśmy czuć głodu. To znaczy powinniśmy czuć głód oczywiście, ale taki zdrowy głód, nie, że o, jestem głodna, tak, co by tutaj zaraz zrobić? Może się zbiorę już do gotowania, nie, bo gotowanie zajmie mi pół godziny i przez te pół godziny zgłodnieję jeszcze bardziej, więc akurat, nie? A jeżeli czujesz po prostu powalający głód, skręca cię, jest ci słabo, nie wiem, jesteś właśnie rozdrażniona, wkurzona, no to też nie jesteś na dobrej drodze. Nie? Wiesz, nie zostaliśmy stworzeni do tego, żeby się głodzić. Nie? Tak samo jak, nie wiem, jesteś spragniona, to pijesz. Nie? Nie myślisz sobie, o nie, muszę, tak, jak była zima, to piłam mniej, nie? A teraz jest lato, to piję więcej, o Boże. Tak? No nie, no pijesz więcej, bo jest gorąco. Nie? Jeżeli, nie wiem, masz większy apetyt, to widocznie albo jesteś w jakiejś, nie wiem, fazie cyklu menstruacyjnego, albo się więcej ruszasz, albo coś tam, twój organizm coś robi, nie? Więc iść za tym, nie? Nie bezmyślnie, tak jak mówiłam w ostatnim filmiku, tak? Bo też mamy jakieś nawyki żywieniowe, ale też no bez przesady, nie? Żeby się głodzić, czekać na jakąś godzinę i coś tam, nie? Także pamiętaj o tych punktach. Na razie tyle, co mi przychodzi do głowy. Myślę, że to jest taki guideline, nie? Taki gdzieś ramy, o których warto pamiętać, których warto się gdzieś, których warto się trzymać. No i będzie dobrze. Jeżeli Tobie przychodzi coś do głowy, to daj mi znać w komentarzu. I też chcę tutaj się trochę wytłumaczyć, bo odkryłam ostatnio na YouTubie, tak, w swoim gdzieś tam koncie całą sekcję komentarzy, na które jeszcze nie odpowiedziałam, które mi w ogóle YouTube nie wysyłał, więc znaczy nie wysyłał mi powiadomień, że mam jakiś komentarz. Także po prostu strasznie mi głupio i odpowiadam na te komentarze w miarę możliwości. I teraz już wiem, że trzeba zaglądać tam gdzieś w zakładkę. Także sorry, <laughs> piszcie do mnie komentarze, nie poddawajcie się. I jeszcze raz serdecznie, ale to serdecznie zapraszam Was na mój Instagram. Będzie troszeczkę więcej o mnie, będzie troszeczkę więcej takich małych tipów właśnie co do jedzenia. No, także śledźcie mnie i co? To chyba tyle. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek. Pa, pa!